Tu leży żołnierz polski poległy za ojczyznę. Witam przybyłych na dzisiejszą uroczystość kombatantów. Niejednokrotnie świadków tamtych wydarzeń sprzed osiemdziesięciu pięciu lat. Witam kawalerów Krzyża Virtuti Militari. Witam wszystkich tych, którzy walczyli o wolność i niepodległość naszej ojczyzny, przelewając krew. Państwa obecność w dniu dzisiejszym stanowi piękne kultywowanie naszych wojskowych tradycji. Dziękuję.
List od prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Bronisława Komorowskiego, odczyta pan Waldemar Strzałkowski.
Szanowni Państwo, mam zaszczyt i honor przekazać Państwu posłanie pana prezydenta Rzeczypospolitej Bronisława Komorowskiego z okazji osiemdziesiątej piątej rocznicy powstania Grobu Nieznanego Żołnierza. Szanowni Państwo, serdecznie pozdrawiam wszystkich przybyłych na plac Marszałka Józefa Piłsudskiego w Warszawie dla uczczenia osiemdziesiątej piątej rocznicy powstania Grobu Nieznanego Żołnierza. Jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej jestem szczególnie związany z tym miejscem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, będąc wiceministrem Obrony Narodowej, miałem zaszczyt przyczynić się do obecnego kształtu inskrypcji, a przede wszystkim do przywrócenia czterech tablic wymieniających bitwy z lat tysiąc dziewięćset czternastym dwadzieścia, zdjętych i zniszczonych potajemnie przez władze komunistyczne. Granitowe tablice w filarach arkad Grobu Nieznanego Żołnierza dziś wymieniają pola bitewne, które wsiąkała krew naszych ojców na wszystkich frontach. Umierając za kraj, często chowani bezimiennie, zwyciężali dla nas, byśmy dziś mogli korzystać z owoców i walki o niepodległość.
Pododdziały baczność! Na ramię chodź! Prezentuj chodź! Na prawo chodź!
Szanowni Państwo, wieniec z okazji obchodów osiemdziesiątej piątej rocznicy utworzenia Grobu Nieznanego Żołnierza składa delegacja flagi. Podsekretarz stanu do spraw uzbrojenia i modernizacji w Ministerstwie Obrony Narodowej pan Marcin Dziedzic, przedstawiciele Kancelarii Prezydenta, Dowódcy Garnizonu Warszawa.
Andrzej, się zatrzymamy. Panie dyrektorze.
Orkiestra wystąp! Pododdziały baczność! Na ramię chodź! Pododdziały czwórki w prawo chodź! Na wprost chodź!
Utwór Warszawianka w wykonaniu Orkiestry Reprezentacyjnej Wojska Polskiego zapowiada zbliżające się do trybuny honorowej defilujące pododdziały. Defiladę prowadzi dowódca dzisiejszej uroczystości, kapitan Adam Kunicki. Kompanię honorową wystawiła dziś trzecia Kompania Reprezentacyjna Wojska Polskiego pod dowództwem kapitana Marcina Kujawy. Plutonem Wojsk Lądowych dowodzi porucznik Artur Sak. Plutonem Sił Powietrznych podporucznik Marcin Miśnik. Plutonem Marynarki Wojennej podporucznik Adam Molewski. Defiluje również pododdział asystujący Żandarmerii Wojskowej, dowodzi kapitan Artur Karpienko.